Siódma dziesięć, proszę Państwa, Krzysztof Krawczyk i Edyta Bartosiewicz zmysłowo porannie śpiewali dla nas o tym, że czasem trudno razem być. No, w polityce jeszcze, jeszcze bardziej czasem trudno do porozumienia dojść.
Ze sobą, tak. No właśnie, jest z nami pan poseł Kamil Wnuk, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Pan poseł już raczył był przed wejściem na antenę zażartować, że to może się odnosić do to, to, ta trudność bycia ze sobą również do koalicji trzynastego grudnia. Ja bym się upierał przy tym określeniu. No, witamy serdecznie na antenie, panie pośle. I od razu pytanie, jak bardzo trudno jest być ze sobą w tej koalicji?
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy. E, ciężko mi powiedzieć, co słychać w koalicji trzynastego grudnia. Ja jestem w koalicji piętnastego października, w której jest sporo trudności, ponieważ jeżeli ma się w koalicji na przykład Lewicę, e, no to ja myślę, że to jest grupa ludzi, którzy ciężko, czasami ciężko im się między sobą nawet dogadać. Na przykład jak chodzi o dwukadencyjność, to tym bardziej ciężko się rozmawia na zewnątrz, no ale jak państwo widzicie, funkcjonujemy już dwa lata, musimy te wszystkie aspekty koalicyjne czasami brać pod uwagę i staramy się tą Polskę mimo takich koalicjantów zmieniać.
A w sprawie dwukadencyjności, jak, jaka jest decyzja Polski dwa tysiące pięćdziesiąt pańskiego ugrupowania?
Niezmienna od dwudziestego trzeciego roku, to znaczy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt no od początku mówiła, że żeby było dobre zarządzanie, żeby była kreatywność, to dobra jest zmiana. Zasadnym było wprowadzenie przez poprzedni rząd dwukadencyjności i też, żeby być w tym wszystkim uczciwy, została przedłużona kadencja z czterech do pięciu lat. No, ja wychodzę z założenia, że jak jest ktoś ma wizję gminy, miasta, to dziesięć lat to jest wystarczający czas, żeby tą wizję wprowadzić i żeby realizować. Też myślę, że jeżeli ktoś jest dobrym prezydentem, burmistrzem, no to jest w stanie namaścić swojego następcę i wtedy chętnie mieszkańcy danego miasta wybiorą tą właśnie osobę, by kontynuować tą wizję.
No ale wasi najbliżsi koalicjanci jeszcze przed chwilą z trzeciej drogi, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe, no chce odnieść jakiś sukces, bo w dziedzinie rolnictwa tych sukcesów jakby jak na lekarstwo.
Natomiast
W związku z tym to jest dla nich życiowa sprawa, więc tu szykuje się potężny konflikt.
a czy myślę, że jeżeli chodzi już o P S L, no to no myślę, że mimo wszystko minister rolnictwa, pan Stefan Krajewski, jest lepszym ministrem od ministra Telusa, który sprzedawał działki w czasie, jak był ministrem.
A o tym, a o tym, o, o tym za chwilę.
Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o P S L, no to ja liczę też na to, bo, bo pan przewodniczący Kosiniak-Kamysz powiedział, że, że poprze dwukadencyjność w Sejmie. To bardzo dobrze, bo my się na razie jeszcze nie podjęliśmy decyzji, ale zastanawiamy się, czy nie wprowadzić takiego takiego projektu ustawy o wprowadzeniu dwukadencyjności także nie tylko na szczeblu samorządowym, ale dalej. No ale nie ukrywam, że zanim taki projekt przedstawimy, to chcemy się skonsultować zarówno z koalicją i też byśmy chcieli się skonsultować z prezydentem, bo tutaj nie ma co ukrywać, że tu jest kwestia konstytucji, ponieważ mamy zapisane konkretnie w konstytucji, jeżeli chodzi o Sejm i Senat, i tutaj raczej ciężko by było podjąć taką ustawę, no bo by trzeba było też podjąć odpowiednie zmiany w konstytucji.
Panie pośle, jeśli pan pozwoli, bo to jest oczywiście bardzo ważna sprawa dotycząca funkcjonowania samorządu, no ale są też pewne sprawy takie, nie wiem czy ważniejsze, ale tworzące w ogóle ramy dla uprawiania polityki w Polsce. Ja chciałem zapytać się, czy pan się zgadza z liderem waszego obozu, czyli wciąż premierem, panem Tuskiem, który dwa razy ostatnio, więc skoro dwa razy pod rząd, to chyba była to jednak argumentacja całkowicie przemyślana, a nie emocjonalna. Najpierw w podcaście związanym z portalem onet kropka p l, potem na konwencji swojej partii powiedział, że ten podział na dwa obozy w Polsce to jest podział prawie że metafizyczny, dobro i zło, zawsze walka z PiSem i w ogóle nic innego nie jest ważne, żadne kwestie merytoryczne, żadne rozmowy szczegółowe.
Manichejski wręcz.
Polska się dzieli na dobro i zło. On oczywiście reprezentuje dobro, ci pozostali, więc rozumiem też wyborcy reprezentują zło i on tak zamierza dalej uprawiać politykę. No to jest oczywiście jego no, sposób, który go wyniósł na szczyty. Natomiast pytanie, czy pan jako polityk tej partii, która miała w Polsce zmieniać reguły gry, czy pan akceptuje te słowa waszego przywódcy i lidera i też pan uważa, że dzielimy się w Polsce na dwa obozy dobra i zła i tak to ma być do końca świata?
Panie redaktorze, nigdy nie byłem w zakonie jednej listy i nic się w tej kwestii u mnie nie zmieniło. Uważam, że my nie jesteśmy Stanami Zjednoczonymi i, i u nas ta polaryzacja bardzo źle wpływa przede wszystkim na zwykłych obywateli, no bo daleko nie szukając, jak, jak się podzielimy tylko na PiS i P O, no to będziemy nawet do siebie się nie odzywać na ulicach, czasami w rodzinach, w Wigilię będzie nam ciężko usiąść przy jednym stole, bo jeden ma takie poglądy, drugi ma takie i, i wtedy to będzie zero-jedynkowe, a to tak nie wygląda, to jest sztuczny podział. Tak naprawdę ten podział w jakiś sposób został stworzony w dwa tysiące piątym roku, a sfundamentalizował się w dwa tysiące dziesiątym roku. Niestety e, tragedia narodowa, która nas spotkała, bo śmierć wielu wybitnych Polaków, w tym, w tym, w tym prezydenta, no zamiast nas połączyć, to nas niestety podzieliła i, i politycznie jest to bardzo złe dla Polski tak naprawdę, bo dzisiaj mamy wspólny interes, jak chodzi o politykę międzynarodową, jak chodzi o nasze bezpieczeństwo.
No to co, co zamierzacie w takim razie zrobić w tej materii, zwłaszcza że no, sondaże, wie pan, my tutaj co jakiś czas na przykład pytamy polityków y, głównej partii opozycyjnej, dlaczego nie są w stanie przekroczyć w sondażach trzydziestu procent i z nimi tak dyskutujemy, natomiast no, to jest jednak pytanie o trzydzieści procent, a wasze sondaże to jest w tej chwili zdaje się półtora procenta, więc co zamierzacie jako politycy tej partii, która powstała niedawno, zrobić, żeby wyjść z tego podziału i pokazać Polakom coś nowego, bo na razie wygląda na to, że za chwilę was niestety nie będzie.
Panie redaktorze, poza polityką też jest świat. Ja mam co robić w swoim życiu, natomiast na pewno nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa i powalczymy o, o to, żeby wyborcy do nas powrócili. Mamy na to konkretne pomysły. Ja też się cieszę z wewnętrznej kampanii wyborczej, która jest teraz przy naszej partii, ponieważ jesteśmy na etapie najtrudniejszym w historii naszej organizacji przejściowym, ponieważ nasz lider wiemy, że od, o, odchodzi z tej funkcji i, i trwa kampania wyborcza wewnętrzna w naszej partii o to, kto...
Ale on na pewno odchodzi, bo tutaj z całym szacunkiem dla pana marszałka to nie jest taka najbardziej stabilna politycznie osobowość. Różne rzeczy mówi. Jest pan pewien, że on obchodzi, odchodzi, nie zmieni zdania za miesiąc?
Jestem pewien, że odchodzi. Powiedział to, zanim jeszcze powiedział publicznie, to powiedział to także nam wcześniej i, i to jest jego decyzja, z którą na początku nie do końca nam się podobała, ją akceptujemy i, i szanujemy, niezależnie od tego, czy zostanie tutaj no, wysokiej rangi urzędnikiem, komisarzem O N Z, czy, czy nie zostanie, nie będzie startował w wyborach na przewodniczącego partii. To nie jest tak, że on całkiem odchodzi z naszej partii, tylko po prostu nie będzie już jej liderem.
Pytanie, czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie chciała być samodzielnym rzeczywiście podmiotem politycznym w, w tej koalicji. Takie, mówiąc krótko, plotki chodzą, panie pośle. Ja nie, nie wiem, nie, nie, czy to prawda. No może pan potwierdzi, że, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt chciałaby mieć kluczową rolę w telewizji publicznej w zamian za, za pozostanie w koalicji. Po pierwsze, czy to prawda, a po drugie, no właśnie, czy jeżeli by się Donald Tusk na to nie chciał zgodzić, czy jesteście w stanie no, tupnąć nogą i, i wyjść z koalicji?
Panie redaktorze, może pana trochę zaskoczę, może, może coś państwo wiedzą. Dzisiaj o godzinie dziewiątej odbędzie się konferencja prasowa pani minister Marty Cienkowskiej, na której przedstawi projekt właśnie ustawy medialnej, nowej ustawy. Mocno rewolucyjny ten projekt i oczywiście przedstawia go pani minister, ale jest on skonsultowany i ustalony z ministrem finansów, no bo bez budżetu <laughs> nie da się realizować pewnych rzeczy. Myślę, że wiele ważnych informacji dla, przede wszystkim dla, dla obywateli, tak, te, takie rzeczy, które, które najbardziej interesują i in plus. No i przede wszystkim też rozwiązania, bo no, choćby państwo i, i, i wiele osób miało zastrzeżenia do funkcjonowania obecnej telewizji i obecnych mediów publicznych. To rzecz, którą trzeba rozwiązać, to nie ulega wątpliwości. Liczę na to właśnie, że, że ta ustawa to zmieni i, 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 i w końcu media publiczne będą nie tylko z nazwy publiczne, ale będą <laughs> regulować to, co, co jest zapisane nawet w Konstytucji, jaką rolę powinny pełnić media, a, a w Polsce od wielu, wielu lat tak naprawdę te media publiczne nie są publicznymi.
No to ciekawe bardzo. Będę oglądał tę konferencję.
Ale a propos tych podziałów, o których rozmawialiśmy, to jednym z chyba, tak przynajmniej ja to odczytuję, ze sposobów na to, żeby pomiędzy dwoma grupami Polaków wykopać rów o głębokości rowu mariańskiego, jeszcze go polać benzyną i podpalić, jest, są zarzuty dla Zbigniewa Ziobry. Pani rzecznik prokuratury, pani prokurator Adamiak przyznała wczoraj w, w jednym z programów, że pan minister Ziobro, co prawda działał zgodnie z prawem i stosował się do przepisów ustawy, tylko te przepisy ustawy były, cytuję, nieprecyzyjne. No przyzna pan, że jak na wniosek, jak na uzasadnienie wniosku o aresztowanie byłego ministra sprawiedliwości, bo to jest nie tylko kwestia postawienia zarzutów, ale też zezwolenia na stosowanie tymczasowego aresztu, no powiem szczerze, to jest sytuacja z pogranicza psychiatrycznego, nauki o psychiatrii. Jak pan to skomentuje?
Znaczy, jeżeli to by były rzeczywiście jedyne zarzuty, no to byśmy musieli w tym momencie wskazać posłów poprzedniej kadencji, senatorów i pana prezydenta, którzy te złe przepisy prawa przyjęli, bo to jest w takim razie ich odpowiedzialność, no ale z drugiej strony no to wiemy, że z konstytucji, że nawet jeżeli te przepisy są złe, no to jest, no, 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 no mają prawo takie przepisy, jeżeli większość się znajdzie i prezydent podpisze, realizować.
Można je krytykować, ale karać więzieniem za to nie można.
Natomiast szczerze powiedziawszy, ja myślę, że to nie jest jedyny zarzut, natomiast ponad, podobno ponad sto pięćdziesiąt stron materiału. Ja jeszcze przyznaję, nie miałem możliwości zapoznać się z tym materiałem, ale na pewno bardzo będę chciał. To w przyszłym tygodniu będzie ku temu okazja podczas Sejmu, no bo, no, no bo tu są ogromne...
A, a to państwa koalicji, pa, pa, państwa, państwa koalicji się będzie opłacało ciężko chorego człowieka wsadzić do więzienia? Przepraszam, już w takiej kategorii um, no, uzusu politycznego.
Panie, panie redaktorze, ja nie, nie, nie kalkuluję politycznie, tylko uważam, jeżeli ktoś przestępstwo popełnił i, i zrobił coś niezgodnego z polskim prawem, powinien, powinien ponieść zawsze konsekwencje tego. Natomiast, tak jak powiedziałem, w tym konkretnym przypadku zarzuty są bardzo poważne, ale czy one są zasadne, czy nie, no to chciałem się zapoznać z tym materiałem dowodowym.
A zarzut działania w, w, w grupie przestępczej, której miało być Ministerstwo Sprawiedliwości, dla pana brzmi poważnie?
Na ten moment jeszcze nie miałem takiej okazji.
Bo dla mnie nie.
Przede wszystkim dla mnie nie ulega wątpliwości, że pan były minister Sprawiedliwości Zbigniew Ziobro całkowicie zniszczył system wymiaru sprawiedliwości i do dzisiaj mamy z nim ogromne problemy. Nie działa on jak powinien. To, że...
A to są zarzuty polityczne i pan ma do nich prawo, tylko że rozmawiamy o prawie karnym.
że znaczy, no, No to już panu mówię, jeżeli chodzi o politykę, no to rzeczywiście czy w, w takiej formie funkcjonowania, czy to Trybunału Konstytucyjnego, czy K R S-u, czy Sądu Najwyższego, to jest bardziej temat polityczny, ale już temat dotyczący już wszystkich Polaków, którzy niestety musieli coś na, na wokandzie sądowej, sądowej ustalać, nie wiem, majątkowego, prywatnego, swojego rodzinnego. To dotyczy wszystkich ludzi, ponieważ te sądy po prostu funkcjonują od tego czasu bardzo źle. No i też nie ma co ukrywać, że poprzedni minister i obecny minister na ten moment te, te sądy też nie zreformował na tyle, żeby funkcjonowały lepiej.
No właśnie, to już abstrahując od tego, co pan sądzi na temat byłego ministra sprawiedliwości, już kolejny jest drugi minister obecnej koalicji rządzącej, nie spierajmy się już o te daty i cyferki, na stanowisku ministra sprawiedliwości, no i śladu reform nie widać. Ja się chciałem zapytać, jakie będzie stanowisko waszego klubu, waszych posłów dotyczące tych ustaw, które pan minister Żurek zapowiada, co do których z góry wiadomo, że będzie weto prezydenta i to jest po prostu taki element no, nakręcania właśnie tego konfliktu politycznego w imię tej ideologii, którą prezentuje pan premier. Jakie będzie wasze stanowisko? Bierzecie udział w tej wojnie?
Halo?
Tak? Rozłącz.
Ja bardzo przepraszam, ale straciłem na chwilę połączenie, ale chyba wszystko już jest okej.
To ja powtórzę tylko pytanie dotyczące tego, jak będziecie głosować w sprawach tych, w sprawie tych projektów dotyczących wymiaru sprawiedliwości, które prezentuje pan minister Żurek, co do których no, z góry wiadomo, że prezydent się na nie po prostu nie zgodzi.
No bo w tych pro...
Zresztą niektóre z tych pomysłów krytykują też fachowcy od spraw prawnych, dalecy bardzo od obecnej opozycji.
bo tam te projekty za- zakładają podział sędziów na grupy, na zieloną, czerwoną, tam oznaczanie sędziów różnymi numerkami.
Więc jakie...
Tak, z, z, znam ten projekt, ponieważ nawet osobiście byłem w sprawie mojej ustawy u pana ministra Żurka i rozmawialiśmy na ten temat. E, powiem tak, no bardzo mocno, wiążę bardzo mocno nadzieję z tym projektem. Liczę, że, że to w jakiś sposób może, no jest to próba uporządkowania tego systemu, żeby jednak tych, tych sędziów dopuścić do, do, do orzekania i, i żeby każdy, kto, kto ma uprawnienia w tym zakresie, mógł pracować. E, no też liczę na to, nie ukrywam, że pan prezydent tutaj, ja wiem, że na razie ma zupełnie inną opinię, ale mimo wszystko, że, że, że pójdzie na jakiś kompromis i próbuje się dogadać z panem ministrem sprawiedliwości, bo to jest w interesie nas wszystkich obywateli, żeby, żeby ten system nareszcie zaczął działać. No pan Bodnar nie był w stanie przedstawić jakiejś propozycji, pan Żurek przedstawił propozycję. Trzeba dać szansę, zobaczyć, czy ta propozycja zadziała. Ja mocno trzymam za nią kciuki.
Dobrze, to niech pan trzyma kciuki, a ja się zastanawiam, co pan sądzi na temat tego, o czym powiedział ostatnio minister energii, pan Motyka, który powiedział, że Polska, polski rząd już nie planuje dalej wprowadzać osłon dla odbiorców energii elektrycznej w nadchodzącym roku. Fachowcy mówią, że podwyżki mogą być w niektórych segmentach rynku energetycznego naprawdę poważne, że to uderzy w ogromną grupę obywateli, również w biznes, zwłaszcza drobny. Pan minister mówi, że tutaj ta rezygnacja z mrożenia cen pozwoli zaoszczędzić jakieś miliardy, które będzie można przeznaczyć na różne zbożne cele. Nie jestem przekonany, czy tutaj pan minister do końca rozumie funkcjonowanie ekonomii, ale to nie jest oczywiście do pana pytanie. Natomiast pytanie, czy popieracie tego typu postępowanie, czy też jesteście za tym, żeby już nie wprowadzać tych mechanizmów osłonowych?
Znaczy pod kątem ekonomicznym pan minister ma w stu procentach rację, natomiast podstawowe pytanie jest takie, no bo te osłony nie zostały wprowadzone dlatego, że, że mamy tani prąd, tylko dlatego, że mamy najdroższy prąd w Europie, tylko że też z drugiej strony to wprowadzenie jakiegoś mrożenia i osłon to jest najgorsze rozwiązanie, bo trzeba zrobić wszystko, żeby te ceny prądu były po prostu tańsze i to bym upatrywał działania, tu akurat <laughs> działania nie, nie pana ministra Motyki, tylko no często, często krytykowanej, ale tutaj robiącej kawał dobrej roboty pani minister Pauliny Hennig-Kloski, która w, no w tamtym tygodniu wynegocjowała w Brukseli, że ten E T, E T S dwa na pewno nie wejdzie w życie zgodnie z planem w dwudziestym siódmym roku i oby może w ogóle nie wejdzie w życie w takiej formie, jaki jest przedstawiany, bo na razie trwają te rozmowy dalej. Natomiast tutaj jest kwestia bardziej, żeby powalczyć o obniżenie y, tych cen emisji, czyli o obniżenie cen energii w Polsce. I ja bym szedł w tym kierunku, bo mrożenie rzeczywiście to jest rozwiązanie tylko tymczasowe. Tak naprawdę zabieramy pieniądze z budżetu państwa, żeby obniżyć ceny prądu sztucznie, czyli zamrozić je po prostu i to, to i tak płacimy, tylko płaci, płaci państwo w tym momencie z podatków, czyli zabieramy środki finansowe na przykład z ochrony zdrowia, na przykład z bezpieczeństwa.
A nie prościej byłoby, panie pośle, po prostu zrezygnować z tego szaleństwa wokół cen emisji i tak dalej? No nawet Bill Gates już mówi w Ameryce, że to jednak nie do końca jest tak, że świat za chwilę spłonie i planeta spłonie. Może po prostu należy zlikwidować podstawy tego, dlaczego w tej chwili rosną ceny energii. Oj, znowu chyba gdzieś nam zniknął pan poseł.
Tak?
Panie pośle, na sam koniec pytanie tylko, bo nie wiem, czy pan słyszał, czy nie jest tak, że problemem jest cała ta idea w ogóle tego, że emisje mają coś kosztować i cały ten klimatyzm. Czy tutaj nie należy po prostu dokonać kontrrewolucji?
Znaczy taki, taki system został wprowadzony, jeżeli chodzi o rozliczania tych, tych cen energii. No, zaakceptowały go poprzednie rządy, bo to chyba zaczęło się tak naprawdę już w czasach rządu Platformy Obywatelskiej, potem Prawo i Sprawiedliwość rządziło i też no, nie potrafiło tej sytuacji zmienić. No, tak działa dzisiaj cała Unia Europejska w, te, w tym zakresie. Rzeczywiście z naszej perspektywy polskiej
No, ale już Stany Zjednoczone, Stany Zjednoczone zaczynają działać zupełnie inaczej. To jest jednak fundamentalna zmiana, która i, i, i też no, daje to pole politykom w Polsce do tego, żeby zupełnie inaczej się do tego odnosić.
zgadza się, dlatego, dla, dlatego pan wiceminister Borasta i pani minister Hennig-Kloska <laughs> między innymi takich argumentów używali w momencie, gdy, gdy prze, przywrócili ten E T S dwa, że, że bzdurą jest totalną, że nie ma potrzeby, nie jest to niezbędne, planeta, planeta nie spłonie, jak wprowadzimy to niekoniecznie w dwudziestym siódmym roku i niekoniecznie w zakresie, który był dotychczas proponowane i wynegocjowane przez poprzednie rządy tak naprawdę w Europie.
No tyle, że śladu o tym nie, nie ma w decyzjach Komisji Europejskiej, niestety.
Także i, i, no nie, no ale wiemy, wiemy, kto negocjował. To nie było spotkanie premierów, tylko to było spotkanie ministrów, którzy zajmują się to, tym tematem, tak? I tutaj a przez <laughs> kilka tygodni tak naprawdę wiceminister Bolesta tym się zajmował z, z polskiego rządu w Brukseli, a, a, a finalnie prowadziła te rozmowy właśnie minister Hennig-Kloska.
To ja jeszcze zapytam o ministra rolnictwa. Pan tutaj wygłosił taką afirmatywną ocenę ministra Krajewskiego. No tyle, że przez dwa lata nie udało się zablokować wejścia w życie umowy z krajami Mercosur. Weszła na dodatek umowa handlowa w nowym kształcie z, z Ukrainą. To wszystko, no, eksperci biją na alarm, że oznacza, że nie wiem, rolnicy w Polsce będą musieli po, po, poszukać sobie nowego zajęcia, bo rolnictwo w Polsce nie będzie, nie będzie opłacalne. Ten rząd, panie, panie pośle, no właśnie co zrobił rząd, żeby, żeby, żeby zablokować to choćby ten, te, tę umowę z Mercosur? Mieliśmy prezydencję polską w Unii Europejskiej, nie ma śladu ta, żadnej działalności w tym zakresie.
Znaczy akurat chyba minister Krajewski jest chyba ostatnią osobą, której możemy się w tym względzie czepiać, ponieważ on jest ministrem od trzech miesięcy. Wcześniej był pan minister Siekierski, a w, w takiej kwestii jak Mercosur to też na najwyższym szczeblu trwały rozmowy. E, Tutaj i, i pan premier, i pan prezydent próbowali coś w tej sprawie zrobić, e, natomiast jak widać byli nieskuteczni.
Ale co próbowali, co, co próbował premier zrobić?
No przecież trwały rozmowy z, z państwami, z innymi państwami, które popierają Mercosur, natomiast no, jak, jak to...
No, ja właśnie nie, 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 nie odnotowałem, że pan premier przeprowadzał jakieś rozmowy na ten, na ten temat, chyba że pan coś wie in, innego na ten temat.
Znaczy oficjalnie stanowisko polskiego rządu, tego rządu, który jest obecnie, było takie, że jesteśmy przeciwko umowie Mercosur jako Polska i że nie popieramy tej umowy. Trwały rozmowy z
Ale polski, polski komisarz, pan Serafin, głosował za.
no, pa, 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 pan Serafin
Nawet, na, nawet, nawet się nie wstrzymał od głosu.
pan Serafin zajmuje, zajmuje, zajmuje się trochę innym tematyką niż rolnictwo. W poprzedniej kadencji w Unii Europejskiej mieliśmy komisarza do spraw rolnictwa, który tak naprawdę w imieniu całej Europy negocjował te umowy. No i to był Polak, to był pan minister Wojciechowski, pan komisarz, przepraszam, Wojciechowski.
dwadzieścia lat jest negocjowana ta, ta umowa, ale jak był pan
Ale to, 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 to
Tak, zgadzam się.
Wojciechowski, to, to, to nie wchodziła w życie.
nie komisarze do spraw rolnictwa, tylko komisarze do spraw handlu tutaj przede wszystkim negocjują te sprawy.
No, ale, ale, ale miał właśnie bezpośredni wpływ na tę umowę, no i to on reprezentował wtedy całą Unię Europejską w zakresie tej umowy. No i niestety, mając taką ogromną władzę i dyspozycję,
Ale wtedy ta umowa nie wchodziła, w, nie, nie weszła w życie, koniec końców.
sam pan powiedział, pana kolega przed chwilą, że to nie jest kwestia e, ostatnich miesięcy, tylko to jest kwestia kilku lat tak naprawdę rozmów o, o Mercosur. No i wtedy, wtedy był najlepszy moment jako osoba odpowiedzialna za, za te umowy międzynarodowe w imieniu całej Unii Europejskiej, żeby to zablokować na, na, na tej niwie dyplomatycznej.
Czy, a co teraz? Pa, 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 co, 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 co teraz, panie pośle? Bo to oznacza, że no mówię, polscy rolnicy co mają zniknąć w Polsce, a my będziemy żywność z Argentyny sprowadzać?
Znaczy powiem, panie redaktorze, ja mam też rodzinę na wsi, ro, rodzeństwo mojego taty żyje z rolnictwa, jest rolnikami, także wiem, jaką mają sytuację. Jest to ciężka sytuacja, ale to nie jest ciężka sytuacja od pół roku czy od roku, bo, bo Mercosur jeszcze nie wszedł w życie, tylko od kilku lat polski rolnicy, polscy rolnicy, którzy mają rolnictwo ekologiczne, dużo lepsze jakościowo od, od rolnictwa, no choćby z zachodniej Europy, już nie wspominając o Ukrainie czy Ameryce Południowej, muszą mierzyć się z konkurencją, która jest dużo tańsza na, na, na rynku i jest to na pewno bardzo trudne i y, na pewno jeżeli chodzi o zysk i opłacalność y, prowadzenia rolnictwa w Polsce jest na dużo niższym poziomie efektywność niż y, w innych krajach, ale to nie wynika z tego, że, że źle zarządzają, tylko wynika z tego, że jest po prostu bardziej ekologiczne, stosowane są, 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 są inne i, i, i inne nawozy, inne, inne, inne formy zabezpieczeń i, i dzięki temu nasze rolnictwo jest naprawdę, mamy fantastyczne zboże, z którego mamy chleb, czy, czy mamy przede wszystkim też bardzo dobrej jakości mięso w Polsce, czy, czy inne uprawy. Yy, Nie, przepraszam, bo mięso to hodowla, ale mówimy też o uprawach.
No, chodzi tylko o to, żeby ten cudowny świat polskiego rolnictwa przetrwał i mamy co do tego pewne wątpliwości.
Przetrwał. Pa, panie pośle, bardzo...
Musimy kończyć niestety, chociaż rozmowa jest ciekawa.
Panie pośle, no właśnie, mamy mnóstwo pytań, od razu zapraszamy na kolejną rozmowę. Pan poseł Kamil Wnuk, a ja się podzielę najnowszą informacją. Dwa lotniska w Polsce, w Radomiu i w Warszawie zostały, w, w, przepraszam, w Radomiu i w Lublinie zostały czasowo zamknięte ze względu na konieczność zapewnienia swobody operowania lotnictwa wojskowego.
Tak, to jest informacja Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, um, czyli Urzędu Państwowego.
Tak jest. Będziemy się zaraz dowiadywać, o co chodzi i niezwłocznie Państwa poinformujemy. Dziękujemy serdecznie panu posłowi.
To ważna informacja. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, dziękujemy za rozmowę.